D W Deutsch lernen mit dem Deutschtrainer.
Posłuchaj i powtarzaj. Wesele.
Die Hochzeit.
Narodziny dziecka.
Die Geburt.
Urodziny.
Der Geburtstag.
Gratuluję ci.
Ich gratuliere dir.
Serdeczne życzenia. Gratulacje.
Herzlichen Glückwunsch.
Wszystkiego dobrego.
Alles Gute.
To miłe.
Das ist schön.
Cieszę się razem z tobą.
Das freut mich für dich.
Dobra robota.
Gut gemacht.
Jestem z ciebie dumny.
Ich bin stolz auf dich.
D W Punkt com slash Deutschtrainer.